Cześć, mam na imię Zosia i pracuję jako osobista stylistka, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak rozsądnie kompletować garderobę oraz jak odnaleźć styl, w którym będziesz wyglądać i co najważniejsze, czuć się najlepiej. Często kobiety zadają mi takie pytanie, jakie wzory do mnie pasują? I zauważyłam, że kobiety najchętniej sugerują się tym, czy wzory pasują do ich typów sylwetek, a więc czy będą odpowiednie do tego, żeby podkreślać ich mocne strony, czy nie będą znajdowały się w tych miejscach, gdzie są ich mankamenty. A ja tak naprawdę z mojego doświadczenia zauważyłam, że najważniejszą kwestią, jaką odgrywa to, czy wzory do nas pasują, czy nie, są nasza uroda, osobowość i nasz styl. I o tym dzisiaj opowiem. Zapraszam. Dobierając wzory, ja najczęściej sugeruję się tak naprawdę trzema aspektami. Po pierwsze, a więc uroda, dlatego że niektóre wzory mogą powodować, że po prostu piękniej się w nich prezentujemy, mogą uwidaczniać naszą urodę, a inne mogą tak naprawdę, jak to się mówi, odbierać nam tę urodę. Druga kwestia, i to jest chyba najważniejsza kwestia, a więc nasz styl i osobowość. Po prostu niektóre wzory nie będą do naszej osobowości, do naszego temperamentu i co najważniejsze, do naszego stylu pasowały. I trzecia, na ostatnim miejscu kwestia, to jest nasza sylwetka. Zauważyłam, że są takie wzory, które powodują, że nasza uroda wydaje się jeszcze bardziej dojrzała, a są takie, które sprawiają, że wydajemy się nieco młodsze. Najczęściej, jeżeli na przykład zakładamy marynarki bądź koszule, które posiadają takie biznesowe wzory, czyli na przykład krata, drobna pepitka, czy też na przykład jakieś takie krata księcia Walii, drobna, drobne wzory, drobne kropki, pasy, te wszystkie takie desenie biznesowe, szczególnie zachowane w kolorach dress code'u biznesowego, czyli granacie, szarym, białym, czarnym, beżach, to one najczęściej dodają urodzie takiej dojrzałości, czyli co to oznacza? Że na przykład jeżeli kobieta jest taka, która y, wygląda na trochę starszy wiek i też ma taką osobowość, usposobienie, że czuje się trochę starzej i żeby było jasne, nie chodzi mi tutaj o żaden wiek, ani kategoryzowanie na starsze, młodsze kobiety, tylko o to, że niektóre kobiety po prostu, nawet jak się do mnie zgłaszają, to faktycznie mają takie usposobienie i taką urodę, że wyglądają nieco starzej niż w rzeczywistości mają lat i czasami w drugą stronę. Są kobiety, które wyglądają znacznie młodziej i chciałyby się trochę postarzyć, chciałyby sobie trochę dodać więcej dojrzałości. I wtedy na przykład zastosowanie odpowiednich wzorów, tych, o których wspomniałam, może właśnie spowodować, że będziemy się korzystniej bądź mniej korzystnie prezentowały. Czyli na przykład, jeżeli mamy taką e, urodę, że właśnie e, i usposobienie, że trochę starzej się prezentujemy, to jak założymy sobie na przykład marynarkę w kratę księcia Walii, szarą, bądź też w drobną e, pepitkę czarno-białą, czy też granatową kratę, może to spowodować, że wydajemy się jeszcze bardziej dojrzałe, jeszcze bardziej poważne, czy też na przykład jeśli te desenie znajdą się na koszulach czy takich bluzkach, które są, znajdują się blisko naszej twarzy.
Ale już w przypadku na przykład kobiet, które mają właśnie taką e, młodą urodę, taką infantylną, raczej wy-, wyglądają jako na młodsze niż w rzeczywistości są i chciałyby trochę dojrzalej wyglądać, trochę sobie podkreślić tę urodę, to mogą wtedy właśnie takie desenie stosować i to spowoduje, że będą jeszcze bardziej wyraziste, e, ta ich, ich uroda będzie jeszcze bardziej wyrazista. Czasami po prostu nawet założenie takich e, wzorów takim kobietom, które młodo wyglądają, absolutnie nie zaszkodzi, wręcz może właśnie spowodować, że jeszcze fajniej się prezentują. I w drugą stronę to też może działać, a więc są takie wzory, jakieś na przykład uliczne, takie rockowe, czy też czasami kwiaty, takie wzory czy printy, desenie, które znowu powodują, że wyglądamy nieco młodziej. Bardzo istotne jest to, jeśli dobieramy wzory do urody, to jest po prostu, aby to przymierzyć, przyłożyć do twarzy. Ja jak ubieram moje klientki, to często, jeżeli nie mam pewności, czy ktoś będzie dobrze w tym wyglądał, czy nie, to przykładam po prostu taki wzór, deseń do twarzy i sobie patrzę, po prostu na oko oceniam estetycznie, czy to dodaje urody komuś, czy nie. Tutaj niestety nie ma takich porad, które miałyby jakoś logicznie Wam podpowiedzieć, to się po prostu ocenia zawsze na bieżąco na oko, bo każda z nas ma inną urodę i każda będzie, z każdą będzie inaczej korespondowały, będą inaczej korespondowały dane wzory i fasony. Druga kwestia, na podstawie której dobieramy, czy wzory do nas pasują, czy nie, to jest tak naprawdę najważniejsza kwestia, a więc nasz styl i nasza osobowość i to, co nam się podoba. Na przykład niektóre kobiety bardzo źle się czują w kwiatach. Ja Wam przyznam, że ja na przykład prawie w ogóle nie mam ubrań w kwiaty. Mam dosłownie jakiś jeden tam taki kombinezon w swojej szafie, to Wam gdzieś pokażę zdjęcie. Raz kiedyś pożyczyłam jedną sukienkę, w której nagrałam odcinek, ale tak naprawdę ja w ogóle praktycznie nie mam kwiatów w swojej szafie i sobie uświadomiłam, że one po prostu do mnie nie pasują, ja się w nich źle czuję. A ubierając kobiety, spotkałam się też z tym, że na przykład kobiety zajmujące wysokie stanowiska, bardzo takie pewne siebie, takie, które wręcz trochę dominujące, chętnie sięgają po takie graficzne wzory, po graficzne printy, które też podkreślają ten ich status, status, podkreślają ich osobowość. Dlatego też właśnie bardzo kładę nacisk na to, żeby wybierać wzory pod kątem tego, co do nas pasuje. Też zdarzało mi się ubierać kobiety o takiej em, naturalnej e, urodzie, o też takim usposobieniu bardziej spokojnym, introwertycznym i wtedy e, na przykład te em, takie wszystkie wzory kobiece w stylu boho, takie delikatne kwiaty ładniej korespondowały po prostu z usposobieniem i z charakterem mojej klientki. Inny przykład to też są kobiety, które kiedyś były trochę rockowe, metalowe, czy jak to się mówi, po prostu słuchały bardziej takiej muzyki. Dzisiaj już są starsze, pracują gdzieś na przykład w korporacji e, i wtedy można dobrać sobie e, jakieś ubranie, sukienkę, marynarkę bądź bluzkę jakąś czy sweter z jakimiś takimi rockowymi elementami, który właśnie będzie podkreślał też, też to na, i nawiązywał do ich stylu, bynajmniej tak, przynajmniej takiego, który miały kiedyś, albo też po prostu do takiego, który chcą dzisiaj pokazać. Dlatego właśnie odpowiadając na to pytanie, e, które często dostaję od moich klientek, jakie wzory do mnie pasują, no więc takie pasują do Ciebie, które będą odzwierciedlały Twoją osobowość, odzwierciedlały Twój styl i to, co Ty chcesz przekazać swoim ubiorem. A dla tych wszystkich kobiet, które jeszcze nie od do końca odnalazły się w swoim stylu, a więc jeszcze nie wiedzą, jaki kierunek obrać, mogę Wam już troszkę zdradzić, że pracuję właśnie nad kursem online, który pomoże was, Wam przeprowadzić siebie przez e, taką metamorfozę, e, przez to, aby właśnie odnaleźć swój styl, odnaleźć to, co Wam się podoba. E, także jestem w trakcie przygotowań, już kilka miesięcy nad tym pracuję, a moje doświadczenie jest kilkuletnie. Natomiast jeśli, korzystając z okazji, jeśli miałybyście jakieś sugestie, co mogłabym zawrzeć w takim kursie, który pomoże Wam jeszcze odnaleźć swój styl, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, to na pewno wezmę pod uwagę, żeby jeszcze lepiej dopracować ten kurs i jeszcze bardziej trafiał on w Wasze potrzeby i preferencje. Dlatego też podsumowując właśnie, jeżeli wybierasz wzory, ym, idziesz na zakupy i zastanawiasz się, ym, jaki wzór wybrać, to właśnie sugeruj się trochę bardziej swoim wnętrzem, a więc tym, co Tobie w duszy gra, w czym Ty się fajnie czujesz, co będzie odzwierciedlało Twoją osobowość. Na trzecim miejscu w dzisiejszym zestawieniu mamy dobór wzorów do sylwetki. I tak jak mówię, jest to tak naprawdę najmniej ważny aspekt. Najważniejszy jest ten drugi, a więc ten, ta, ten Twój styl i osobowość. Jeśli chodzi o e, aspekt związany z naszą sylwetką, no to tutaj dobieramy to na podstawie e, naszych proporcji, a więc na przykład, jeżeli mamy piękne, szczupłe nogi, no to śmiało możemy podkreślać je właśnie ciekawymi wzorami, które nam podkreślą to, że mamy szczupłe, fajne, długie nogi. Jeżeli na przykład mamy węższą górną część sylwetki, na przykład jesteśmy gruszką i zakładamy coś ciemniejszy dół, to możemy na górze sobie podkreślić tę górną część sylwetki jakimiś ciekawymi wzorami. A gdy jesteśmy sylwetką typu plus size, to wtedy raczej unikajmy takich wielkich wzorów, szczególnie na jasnych, na jasnym tle, dlatego że no wtedy właśnie dzieje się coś takiego, że to nas może optycznie powiększyć, ale jeżeli jesteśmy sylwetką plus size, to w ogóle nie unikajmy wzorów, jak najbardziej je nośmy, dlatego że e, tu nie ma żadnych ograniczeń e, co do sylwetki, że większe sylwetki nie mogą, e, bo czasami się z takim przekonaniem niestety wciąż spotykam. Oczywiście, że mogą nosić e, i jak najbardziej mogą dobierać do swojej sylwetki. Starajcie się po prostu raczej nie sięgać po te jasne z dużymi e, wzorami, z dużymi jakimiś kołami na przykład, czy du- dużymi kwadratami, czy printami, które po prostu Was mogą optycznie powiększyć. Raczej wybierajcie te drobniejsze, one będą jak najbardziej fajnie się prezentować też na tych większych sylwetkach. Także podsumowując, wzory po prostu dobieramy według własnych preferencji, według własnego stylu, do urody. Przykładamy. Trochę możemy nimi podkreślić sobie mocne strony, atuty naszej sylwetki. Zachęcam do tego, żeby wzory jak najbardziej nosić, bo one mogą też fajnie podkreślać charakter naszego stylu, to, co my chcemy wyrażać swoim ubiorem. I dziewczyny, dajcie znać w komentarzu, czy chciałybyście, abym przygotowała odcinek o tym, jak łączyć ze sobą wzory, bo to jest dość modny, ciekawy temat. Można by było fajny odcinek o tym zrobić, ale jestem ciekawa, czy Was ten temat interesuje w ogóle. Także dajcie znać. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!